List świętego Pawła Apostoła do Kolosar. Paweł, apostoł Jezusa Chrystusa z woli Boga i Tymoteusz, brat, do świętych i wiernych braci w Chrystusie Jezusie, którzy są w Kolosach. Łaska Wam i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa. Dziękujemy Bogu i Ojcu naszego Pana Jezusa Chrystusa nieustannie modląc się za Was. Odkąd usłyszeliśmy o Waszej wierze w Chrystusa Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych z powodu nadziei odłożonej dla Was w niebie, oni to przedtem słyszeliście w słowie prawdy Ewangelii, która dotarła do Was, jak i na cały świat, i wydaje owoc, tak jak u Was od dnia, w którym usłyszeliście i poznaliście łaskę Boga w prawdzie. Jak też nauczyliście się od naszego umiłowanego współsługi, Epafrasa, który jest wiernym sługą Chrystusa dla Was, który też oznajmił nam Waszą miłość w Duchu. Dlatego i my, od tego dnia, w którym to usłyszeliśmy, nie przestajemy za Was się modlić i prosić, abyście byli napełnieni poznaniem Jego woli we wszelkiej mądrości i duchowym zrozumieniu, abyście postępowali w sposób godny Pana, by podobać się Mu we wszystkim. W każdym dobrym uczynku wydając owoc i wzrastając w poznaniu Boga, umocnieni wszelką mocą według Jego chwalebnej potęgi, ku wszelkiej cierpliwości i wytrwałości z radością, dziękując Ojcu, który nas uzdolnił do uczestnictwa w dziedzictwie świętych w światłości, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego syna, w którym mamy odkupienie przez Jego krew, przebaczenie grzechów, on jest obrazem Boga niewidzialnego i pierworodnym wszelkiego stworzenia. Przez niego bowiem wszystko zostało stworzone: to, co w niebie i to, co na ziemi, to, co widzialne i co niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez niego i dla niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko istnieje dzięki niemu. On też jest głową ciała, kościoła. On jest początkiem i pierworodnym z umarłych, aby we wszystkim był pierwszy, ponieważ upodobał sobie Ojciec, aby w nim zamieszkała cała pełnia i żeby przez Niego pojednał wszystko ze sobą, czyniąc pokój przez krew Jego krzyża. Przez Niego mówię: to, co jest na ziemi, tak jak i to, co jest w niebie. I Was, którzy kiedyś byliście obcymi i wrogami umysłem, w niegodziwych uczynkach teraz pojednał w Jego doczesnym ciele przez śmierć, aby Was przedstawić jako świętych, nieskalanych i nienagannych przed swoim obliczem. Jeśli tylko trwacie w wierze, ugruntowani i utwierdzeni, nie dający się odwieść od nadziei ewangelii, którą usłyszeliście, a która jest głoszona wszelkiemu stworzeniu pod niebem, której ja, Paweł, stałem się sługą. Teraz raduję się w swoim cierpieniach dla Was i tego, czego z udręk Chrystusa brakuje w moim ciele, dopełniłem dla Jego ciała, którym jest Kościół. Jego sługą stałem się zgodnie z zarządzeniem Boga, danym mi dla Was, abym wypełnił Słowo Boże, tajemnicę, która była ukryta od wieków i pokoleń, ale teraz została objawiona Jego świętym którym Bóg zechciał oznajmić, jakie jest wśród pogan bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w Was, nadzieja chwały. Jego to głosimy, napominając każdego człowieka i nauczając każdego człowieka we wszelkiej mądrości, aby każdego człowieka przedstawić doskonałym w Chrystusie Jezusie. Nad tym też się trudzę, walcząc według Jego mocy, która potężnie działa we mnie. Chcę bowiem, abyście wiedzieli, jak wielką walkę toczą o Was, o tych, którzy są w Laodycei i o tych wszystkich, którzy nie widzieli mojego oblicza w ciele. Aby ich serca były pocieszone, będąc zespolone w miłości, a to ku wszelkiemu bogactwu, zupełnej pewności, zrozumienia, ku poznaniu tajemnicy Boga, Ojca i Chrystusa, w którym są ukryte wszystkie skarby mądrości i poznania. A mówię to, aby was nikt nie zwodził podstępnymi słowami. Choć bowiem ciałem nie jestem obecny, to jednak duchem jestem z wami i raduję się widząc wasz porządek i stałość waszej wiary w Chrystusa. Jak więc przyjęliście pana Jezusa Chrystusa, tak w nim postępujcie: zakorzenieni i zbudowani na nim, i utwierdzeni w wierze, jak was nauczono, obfitując w niej zdziękczynieniem. Uważajcie, żeby was ktoś nie obrócił na własną korzyść przez filozofię i próżne oszustwo oparte na ludzkiej tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie, gdyż w Nim mieszka cieleśnie cała pełnia bóstwa. I jesteście dopełnieni w Nim, który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. W Nim też zostaliście obrzezani obrzezaniem nie ręką uczynionym, lecz obrzezaniem Chrystusa, przez zrzucenie grzesznego ciała doczesnego. Pogrzebani z Nim w chrzcie, w którym też razem z Nim zostaliście wskrzeszeni przez wiarę, która jest działaniem Boga, który Go wskrzesił z martwych. I Was, gdy byliście umarłymi w grzechach i w nieobrzezaniu Waszego ciała, razem z Nim ożywił, przebaczając Wam wszystkie grzechy. Wymazał obciążający nas wykaz zawarty w przepisach, który był przeciwko nam i usunął Go z drogi, przybiwszy do krzyża, i rozbroiwszy zwierzchności i władzę, jawnie wystawił je na pokaz, gdy przez niego odniósł tryumf nad nimi. Niech więc nikt z was nie osądza z powodu jedzenia lub picia, co do święta, nowiu księżyca lub szabatów. To są cienie rzeczy przyszłych, ciało zaś jest Chrystusa. Niech nikt, kto ma upodobanie w poniżaniu siebie. i Kulcie aniołów, nie pozbawia was nagrody, wdając się w to, czego nie widział i pyszniąc się bezpodstawnie cielesnym sposobem myślenia. A nie trzyma się głowy, z której całe ciało odżywiane i wespół zespolone przez stawy i ścięgna rośnie wzrostem bożym. Jeśli więc umarliście z Chrystusem dla żywiołów tego świata, to dlaczego, jakbyście jeszcze żyli dla świata, poddajecie się nakazom? Nie dotykaj, nie kosztuj, nie ruszaj. To wszystko niszcza je przez używanie, według przykazań i nauk ludzkich. Mają one pozór mądrości, w religijności według własnego upodobania, w poniżaniu siebie i nieoszczędzaniu ciała, jednak nie mają żadnej wartości. Służą tylko do nasycenia ciała. Jeśli więc razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie Chrystus zasiada po prawicy Boga, myślcie o tym, co w górze, a nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Lecz gdy się Chrystus nasze życie ukaże, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Umartwiajcie więc wasze członki, które są na ziemi. Nierząd, nieczystość, namiętność, złe rządze i chciwość, która jest bałwochwalstwem, z powodu których przychodzi gniew Boży na synów nieposłuszeństwa. I wy niegdyś tak postępowaliście, gdy żyliście w nich. Lecz teraz i wy odrzućcie to wszystko. Gniew, zapalczywość, złośliwość, bluźnierstwo i nieprzyzwoite słowa z waszych ust. Nie okłamujcie się wzajemnie, skoro zrzuciliście z siebie starego człowieka, z jego uczynkami. A przyodzialiście się w nowego, który się odnawia w Poznaniu na obraz tego, którego stworzył. Gdzie nie ma ani Greka, ani Żyda. Obrzezanego, ani nieobrzezanego. Cudzoziemca, ani scyty. Niewolnika ani wolnego, ale wszystkim i we wszystkich Chrystus. Tak więc, jako wybrani Boga, święci i umiłowani, przyodziejcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, łagodność, cierpliwość, znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem, jeśli ktoś ma skargę przeciw drugiemu, jak i Chrystus przebaczył Wam, tak i Wy. A nade wszystko się w miłość która jest więzią doskonałości a pokój boży niech rządzi w waszych sercach do którego też jesteście powołani w jednym ciele bądźcie też wdzięczni słowo Chrystusa niech mieszka w was obficie ze wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie się wzajemnie przez psalmy hymny i pieśni duchowe z wdzięcznością śpiewając w waszych sercach panu a wszystko, co czynicie, w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu i Ojcu przez Niego. Żony, bądźcie poddane swym mężom, jak przystoi w Panu. Mężowie, miłujcie wasze żony i nie bądźcie surowi wobec nich. Dzieci, bądźcie posłuszne rodzicom we wszystkim, to bowiem podoba się Panu. Ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu waszych dzieci, aby nie upadały na duchu. Słudzy, Bądźcie posłuszni we wszystkim, ziemskim panom, nie służąc dla oka jak ci, którzy chcą się podobać ludziom, lecz w szczerości serca, bojąc się Boga. A wszystko, co czynicie, z serca czyńcie, jak dla pana, a nie dla ludzi, wiedząc, że od pana otrzymaliście dziedzictwo jako zapłatę, gdyż służycie panu, Chrystusowi. A ten, kto wyrządza krzywdę, otrzyma zapłatę za krzywdę, a u Boga nie ma względu na osobę. Panowie, obchodźcie się ze sługami sprawiedliwie i słusznie, wiedząc, że i Wy macie Pana w niebie. Trwajcie w modlitwie, czuwając na niej z dziękczynieniem, modląc się jednocześnie i za nas, aby Bóg otworzył nam drzwi słowa, żebyśmy mówili o tajemnicy Chrystusa, z powodu której też jestem więziony, abym ją objawił i mówił tak, jak powinienem. Postępujcie mądrze wobec tych, którzy są z zewnątrz, odkupując czas. Wasza mowa niech zawsze będzie miła, zaprawiona solą, abyście wiedzieli, jak należy każdemu odpowiedzieć. O wszystkim, co się ze mną dzieje, opowie Wam Tychlik, umiłowany brat, wierny sługa i współsługa w Panu. Posłałem go do Was właśnie po to, aby się dowiedział, co się u Was dzieje i pocieszył Wasze serca. Wraz z Onezynem, wiernym i umiłowanym bratem, który pochodzi spośród Was, oni oznajmią Wam wszystko, co się tutaj dzieje. Pozdrawiam Was, Arystrach, mój współwięzień i Marek, siostrzenie z Barnaby, co do którego otrzymaliście polecenie, przyjmijcie go, jeśli do Was przybędzie. I Jezus, zwany Justusem, którzy są z obrzezania. ci są moimi jedynymi współpracownikami dla Królestwa Bożego, którzy stali się dla mnie pociechą. Pozdrawiam Was, Epafras, który pochodzi spośród Was, sługa Chrystusa. Zawsze o to walczący, za was w modlitwach, abyście byli doskonali i zupełni we wszelkiej woli Boga. Wydają mu bowiem świadectwo, że gorliwie troszczy się o was i o tych, którzy są w Laodycei i Hierapolis. Pozdrawia was Łukasz, umiłowany lekarz i Demas. Pozdrówcie braci w Laodycei i Nimfasa oraz Kościół, który jest w jego domu. A gdy ten list zostanie u was przeczytany, dopilnujcie, aby przeczytano go także w kościele w Laodycei, a wy abyście przeczytali ten z Laodycei. Powiedzcie też Archipowi. Uważaj, abyś wypełnił posługę, którą przyjąłeś w Panu. Pozdrowienie moją, Pawła Ręką. Pamiętajcie o moich więzach. Łaska niech będzie z wami. Amen. List do kolosan został napisany z Rzymu przez Tychlika i Onezyma.